Ojoj.
O Boże!
Ojoj!
Gdzie?
O Jezus Maryja Boska.
<laughs> Barcelona jest ze mną.
Siemanko, cześć, cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice w trzecim już odcinku Draft Super Hit, a dzisiaj dwóch Maćków. Maciek Zwykły Kibic i Maciek DisBlaster Footroll. Witam serdecznie.
Witam bardzo, bardzo serdecznie, mili Państwo, i Ciebie również, Maciej.
Drogi Maćku, powiedz mi na początek, jak tam u ciebie z tą Fifą, bo tam widzę, że coś jest grane, jakiś Eusebio był trafiany, coś tam jakieś roady tu, drogi tu tego Pujola są robione, o co tu tam chodzi?
No Pujolka jeszcze nie ma, ale powiem Ci, jakbyś kiedyś miał, jakbyś kiedyś miał dylemat, czy trafić w paczce takiego Eusebio, to ja Ci szczerze, szczerze polecam, żebyś go trafił.
A jednak.
No, polecam Ci.
Ale raczej chyba to mnie się nie zdarzy, no bo jak już jeden Maciek ma, no to przecież drugi nie może mieć, to jest proste i logiczne.
To jeden chyba na Polskę tylko jeden może być, wiesz, w paczce taki trafiony.
W takim razie, mój drogi, przejdźmy do tego, o czym dzisiaj sobie będziemy tutaj mówić, robić i w jaki sposób wybierać, czyli El Clasico, które czeka nas już w najbliższą środę. I no, jak ty przewidujesz, jak przebiegnie to spotkanie i to, co najważniejsze, jaki według ciebie będzie wynik w tym meczu?
Powiem tak, ponieważ no, forma Barcelony ostatnio nie zachwyca, chociaż i tak zwyżkuje, ale forma Realu jest, wydaje mi się, lepsza. Aczkolwiek grają na Camp Nou, dlatego myślę, że Barcelona straci tutaj bramki, więc typuję skromne sześć do dwóch dla Barcelony.
Hmm. <laughs>
<laughs> sześć dwa, jeżeli gramy w FIFA, to takie życzeniowe sobie pozwolę tutaj ustalić.
O, proszę, o proszę. A ja ci powiem, że tak myślę, że do zera. Barca wygra to do zera, bo tu nie ma innej opcji, Real nie da sobie rady, także ja tak powiem trzy zero, bezpiecznie, dlaczego nie?
Bezpieczny wynik, no powiem szczerze, podoba mi się.
Przyjmuję, dziękuję, do widzenia i Benzema może sobie jechać.
Przyklepane, nie ma odklepywania.
Koniec. Znaczy nie, no jeszcze będziemy coś nagrywać, żeby nie było, że koniec, tylko koniec tego. Ale moi drodzy, zanim jeszcze zaczniemy, to mamy dla was konkurs, w którym do wygrania koszulka jednego z klubów El Clasico. Wszystko zależy od was, którą koszulkę chcecie, to musicie napisać w komentarzu F C Barcelona bądź Real Madryt oraz dodatkowo opisać swoje najlepsze wspomnienie związane właśnie z tym klubem.
Ja chcę mieć prośbę do uczestników konkursu. Jeżeli wybierzecie koszulkę Barcelony, proszę, wybierzcie wyjazdową, nie bierzcie tej kraciastej. Taka, taka prośba.
Prośba, mam nadzieję, będzie spełniona, także czekamy na wasze komentarze. No i chyba już wszystko, czas przejść do wyborów, ale jeszcze powiedzmy tylko o tym, że właśnie tutaj Maciek słusznie zauważył, do tej pory robiliśmy tak, że wybieraliśmy na przykład zawodników tylko Realu Madryt bądź Barcelony, ale tutaj Maciek o czym jeszcze wspomniał, że jak możemy robić?
O tym, że możemy wybierać zawodników, którzy kiedykolwiek grali w Barcelonie lub w Realu, czyli legendy nawet tutaj będą, czyli będą tutaj zawodnicy na przykład Cristiano.
Oj, oj, oj.
Cristiano też będzie uwzględniony wtedy.
Luis Figo też będzie na przykład.
Znaczy jego akurat nie wybiorę, nawet jak go będę miał. Wy... Możesz mi wtedy wylosować.
Ajajaj, no dobrze, no oczywiście jeżeli ktoś z nas tam nie zauważy kogoś, kto występował w Realu, no to niestety strata. Możemy chyba już przejść do wyborów, co ty na to?
Tak jest.
Także płacę. Ja już zapłaciłem piętnaście tysięcy ciężko tych zarobionych monet.
Człowieku, zostało mi sto trzydzieści sześć monet. A jak z, for- z formacją?
A mi tysiąc czterdzieści siedem. Nie no, formację na zmianę sobie wybierzmy.
Sam mogę sobie wybrać?
Ty mi powiedz numer, ja tobie powiem numer, żeby się tu działo.
No to jedyneczkę dla ciebie.
No to jak dla mnie jedyneczkę, to żeby miało to prawo, to dla ciebie piąteczkę.
Mm.
Uuu, fu, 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 fu. Ale z tego, co mi się wydaje, to ten zawodnik chyba występował, czy nie występował w Realu?
Nie ściemniaj tam.
Kurczę, ale w ogóle ty, no.
Ty, ja mam czterech gości, <laughs> których mogę wybrać.
Nie ma tak. To jest nie fair.
I w tym mam, nie zgadniesz kogo. Luisa Figo.
No to jego już od razu tak.
No na sto procent go biorę.
Nie no, u mnie nie jestem przekonany co do tego zawodnika.
Powie, powiedz jak się nazywa, to ja ci powiem.
Higuain.
No jak nie, kurde, proste, że grał.
Grał w Realu, nie?
Grał i pięknie z Lyonem e, ładną akcję wykończył w słupek na pustą, pamiętamy, jedna ósma Ligi Mistrzów.
No to proszę bardzo, także to jest mój wybór, muszę go wziąć, bo inni nie. U ciebie wybrany?
Wybrany.
To lecimy z drugim wyborem. Zobaczmy, kto tu, na kogo przyjdzie pora. A tu pora przychodzi na kolejnego zawodnika Realu Madryt u mnie. No niestety, albo stety.
U mnie, u mnie przyszła pora na Kalafiora, więc daj mi numerek.
To numer trzy.
Mm, super.
Tu, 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 tu. No, u ciebie też poproszę teraz numer, bo nie ma żadnego zawodnika.
Jedynka.
O, o panie, toś umiał wybrać.
To teraz ty mi wybierz numer, bo niestety też nie ma.
To czwóreczkę u ciebie.
No dobrze.
I po raz kolejny słucham, jaki jest twój wybór, bo nie ma nikogo z El Clasico.
Kurde, u mnie też. To dla ciebie numer pięć.
A dla ciebie numer dwa.
A pierdziele, ale kapcie mam straszne na razie.
Tu, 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 tu. Kolejny gracz u mnie trafił się idealnie. Jak u ciebie? Tu.
Tak średnio bym powiedział.
Ale co, wybierasz kogoś, czy nie wybierasz, czy ja ci wybieram?
No nie wybieram, musisz mi, musisz mi dać numer.
To numer jeden.
Ja pierdzielę, wiesz co, nienawidzę cię za to.
Przepraszam.
Nie możesz jego akurat wybrać. Nie, jesteś, jesteś wstręciuchem strasznym.
Dlaczego? Mhm. Jaki u ciebie numer, proszę?
Trzy.
Oho, inform. Taki, jaki, ale taki.
A ja mam zawodnika. Z...
A, to sorry.
Tak jest, więc
Ty musisz niestety mi powiedzieć.
pięć.
Oj, oj, oj.
I ty musisz mi powiedzieć.
Yy, to powiem ci jeden. Mm. Uuu. Słucham dalej. Jakie są twoje numery?
Mój numer dla ciebie to jest jeden.
Jakiś Japończyk mi tu wskoczył.
Musisz mi dać też numer.
I ohoho, numer dwa u ciebie, a u mnie...
Pi- pięć, piątka, tak?
D... Yy, nie, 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 nie. <laughs> Numer dwa.
Piąteczka, dzięki.
<laughs> Słuchaj, co ja tu mam za wybór? Dwóch środkowych obrońców, jeden z Realu, drugi z Barcelony.
O kurde, ja mam jednego z Barcelony, więc go dziabnąłem.
No ja biorę tego z Realu, bo on jest trochę lepszy.
O, tutaj proszę ciebie, mogę sobie wybrać.
Lecimy dalej. Wybieraj sobie, wybieraj.
No biorę tutaj, no nie ma wątpliwości.
To jeszcze wybierz u mnie, jak już u siebie wybrałeś.
No to tobie też dam jedyneczkę.
O, ten gość wczoraj sadził błędy niezłe w Lidze Europy.
No, no to cieszę się, może dzisiaj powtórzy wyczyn.
W takim razie kolejny wybór. Uhuhu. Bramkarz u mnie już zostaje. U ciebie...
No to ty mi musisz numerek dać.
No to pięć.
Ja pierdzielę, wiesz co, ty masz jakiś szósty zmysł do wybierania najgorszych badziewiarzy, jak jest dobry wybór.
Kolejnych. Mam teraz trzech zawodników, których mogę wziąć i mam tego, co ty byś nie chciał. Ale nie no.
Ja już jednego sobie podmieniłem na szczęście.
Mimo wszystko biorę tego. Dobra, ich sobie tu podmieniam, cyk. Mm, proszę bardzo, jakie kolejne wybory? Co robimy?
Dawaj dwójkę.
Uuu, nie mogę, nie mogę, przepraszam, bo ja muszę wziąć tego, ale jakich ja tu mam potężnych zawodników. Polaka, Rodaka, ósmego najlepszego zawodnika na świecie. Nie. Bo biorę tego. Yy, a u ciebie jak?
Mordo, ja na razie lecę, trzecia karta poszła i trzecia jest wybrana, bo jest to zawodnik C F U, no a z El Clasico.
Co ty mówisz? No to mi też wybierz od razu.
Takie. No to bierz cztery.
Mhm, dzięki.
No teraz ty mi musisz wybrać niestety.
To dwójeczkę poproszę u ciebie. Uuu. Aha, mogę wziąć tego, ale ten pan przecież też tam występował, chociaż on mi się nigdzie nie przyda.
Uuu, i teraz weź tu wybierz.
No dobra, weźmy, weźmy tego mimo wszystko, bo on lepiej będzie pasował pod zgranie. O panie. Dobra, dobra, dobra. No to lecimy dalej.
Kurde, mam dylemat. Dobra, to ty wybierzesz. Pomiędzy dwa a cztery.
No to wiadomo, że cztery. U mnie kolejny zawodnik z F C B.
Dobra.
Cyk. Yy, proszę dalej, proszę dalej, zobaczmy.
A jakby mi się ktoś na lewo przydał jeszcze.
U mnie właśnie przed chwilą wsiadł na lewo.
No mi siadł też na lewo.
Yy, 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 to teraz możesz mi wybrać kogoś w sumie.
Dawaj numer pięć.
Ty, no i na lewo. No to proszę bardzo, kolejny zawodnik. A tu, moi drodzy, tu, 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 tu. Ten zawodnik grał na pewno w F C B, także mogę go wziąć. To go biorę.
Ten tak samo.
Yy, u mnie zostało pięciu do końca.
U mnie została rezerwa. <clears throat>
Mm, mm, mm. O ile się...
Wybierz mi numerek, poproszę.
Mm, numer trzy poproszę.
Niesamowity jest. Musicie przyznać, że jest niesamowity w tych wyborach.
Dziękuję, dziękuję. Kurczę, nie jestem pewien, ale chyba grał przecież on. On chyba grał. Jak coś...
Powiedz kto.
Yy, sami.
Khedira?
No?
No kurde, wiadomo.
Wiadomo, no co to jest za głupie pytanie, ty.
Dawaj numerek. Uno, dawaj.
Yy, numer trzy.
Panie kochany.
Muszę mieć napastnika. Muszę mieć napastnika. Oj, oj, oj.
Panie kochany, czekaj pan teraz tu. Ale to weźmiemy, moglibyśmy wziąć w sumie tego, ale... No bo on grał tam, ale w sumie ten nam się bardziej przyda, bo na tej... Ajajaj, ale tu... Ach! Mm. No. <clears throat> Dobra, weźmiemy tego. Proszę. Cyk. No i jak dalej lecimy coś?
E, potrzebujesz numerku?
Mm, a poproszę też, poproszę.
Ja potrzebuję. To masz dwa.
No to u ciebie cztery.
Został mi ostatni.
Czekaj, u mnie jeszcze muszę wziąć... Ty też możesz mi teraz kogoś wybrać.
Jeden.
Okej. To u ciebie piątkę.
I teraz ty możesz mi.
W takim razie u ciebie piątka, a u mnie... No wyjdzie na to, że chyba weźmiemy tego pana, co występował, bo ten nic tu nam nie zrobi, a ten jest trochę lepszy, także bierzemy tego. No i co jeszcze?
Dobra.
Możemy sobie wybrać po trenerze.
My... No ja menedżera nie mam nikogo związanego niestety.
No z tego co kojarzę, ja też nie, także u ciebie może menadżer trójka.
Dziękuję, u ciebie czwórka.
Okej. W takim razie mamy to powybierane. Czas na to, żebyśmy sobie troszeczkę poukładali te nasze jedenastki najlepiej jak możemy. No a później już spotykamy się w meczu. W takim razie, moi drodzy, zobaczmy kto i co tam jest.
O Jezu, tfu!
Tu, tu, tu.
To twoje prawe skrzydła, tfu! <laughs>
Ale ten twój napad, panie kochany.
No ale ten Ronaldo tam nijak pasuje, no.
No ale Ronaldo nie musi pasować. On wystarczy, że będzie strzelał.
Wiem, on musi po prostu przyjąć na pytkę i lutować. Taki jest pomysł.
Cyk, myk, fyk i petara.
A ja w ogóle wyglądam jak komentator, mam takie słuchawki z mikrofonem i będę mógł mówić, ale masz fajne smoki, Leyton Orient.
No i zobaczymy, jak tutaj gramy. Czy ty z Eusebio umiesz gra- bez Eusebio umiesz grać, czy nie?
O, tak.
Oj, co?
O, już tu ja, za jakie tutaj trickerkę odstawia.
Ty, Luis Figo, nie, Luis Figo mi tutaj coś pajacuje.
To jest Judasz, ty mu nie ufaj, człowieku. Cokolwiek by nie mówił, to nie ufaj chłopu.
Ojej, tu teraz Busquets gonił tam Messi, Leo Messi. O, oho, oho.
Oho! Oto!
Uuu.
Gamoń, Ramos tam się wtrącił.
Dlaczego tak krótko? Mieć tam grać mocniej.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Tak.
Casemiro się wziął za rozgrywanie, to już wiadomo, że będzie grube.
Ajajajajajajajaj. Oj.
Ale, ale petarda poszła!
No, co jak co, byliśmy świadkami pierwszego celnego strzału w tym spotkaniu.
Ale bramkarza masz dobrego, że wyjął ten strzał, bo to tak naprawdę <laughs> inny, inny by wpuścił.
Teraz. Może teraz. I
Benzema.
jeden do zera. Karim Benzema. Tu, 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 ru, ru. Karim Benzema. No nic nie... Wyczuł, wyczuł, ale...
Co za szmaciarz.
<laughs>
<laughs> Widać, że bramkarz Realu.
Dobrze, że już odszedł, wiesz, on chciał się tego ten wyzbyć, że już nie jest z Realu, a jednak to się za nim ciągnie.
No odszedł, odszedł. Tak. Ten wstyd. O, Muniain, dobrze.
O, dobre wyprowadzenie piłki.
Podoba mi się to. Antoine!
Uwaga, uwaga!
Antoine! Ależ to było szybkie.
Szybkie jeden do jednego. No tam po...
Spokojnie, spokojnie. Kalma, kalma, si.
nie ma problemu, człowieku. No cóż, dobre wyprowadzenie piłki, to trzeba przyznać z mojej strony.
Bardzo dobre, <laughs> muszę, muszę ci podziękować, wiesz.
Jak się worek z bramkami otworzył, tak zaczęło sypać.
Mamy trzy celne strzały w meczu i dwa gole, także nie jest, nie jest dobrze dla bramkarzy. Ale jaka cisza, skupienie <laughs> nastało.
Skupieni wszyscy, ty. Nie ma tu gadki, to nie ma żartów.
Kurde.
Niby ha, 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 gramy w FIFA, ale to wiesz jak, pełna mobilizacja.
Ta. A tam, a tam w środku, wiesz, ciśnienie takie. No, to było mocne, ci powiem.
Ależ
To było, co goś zrobił, to było twarde.
psychę ma.
Ba, psycha siada? Jemu psycha siada?
Człowieku.
On ma tak mocną psychikę, że ty nie wiesz, jak on ma mocną.
<laughs> Oni nawet jakby tam byli w trójkę. Jeszcze on by wziął ojca. Uwaga, jeszcze raz. Jeszcze raz. Aj, nie, jeszcze nie raz.
Jeszcze nie raz cię tak wyczyszczę. Ale to było głupie.
Nic z tego.
To było bardzo głupie.
Ale sędzia to zakończył. No, po pierwszej połowie coś się działo, coś się wydarzyło. Jeden do jednego. Panie, jakie statystyki.
No.
Panie, jak tu mecz jest na równo. Myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby podziękować Gonzalo Higuainowi. Wprowadzimy sobie jeszcze tego Senegalczyka do przodu. A co?
Oj, oj. Nie mów mi, że to ta, ten gamoń z Premier League się pojawi.
Mhm. Ależ teraz tu się otworzyło miejsce. Ależ tu się zrobiła przestrzeń.
Aaaa.
Uuu.
No, Ronaldo do piły, kurna, to w B-klasie ludzie wiedzą. O Boże.
Ojoj, ojoj.
O Boże!
Ojoj, ojoj.
Nie!
O Jezus Maryja Boska.
Barcelona jest ze mną.
Co to się wydarzyło tu?
Z siódemeczką na plecach.
Sergio!
<laughs> Busquets.
Bym powiedział Porqué, a nie Busquets.
O Jezu, jakie to było przydatne. Figo, ale kosę byś dostał.
Co, co Figo się wystraszył?
<laughs> Jak odegrał. <laughs>
Ale ja nie chciałem tego zrobić.
Ty, ale to, to podanie było śliczne.
Luisem Figo. Co się wystraszył? Ła.
No, gościu! Co on zrobił?
Normalnie.
Nie!
Teraz.
Nie! Przez taki wylew, to jest niesamowite.
Jak to była piękna akcja całego zespołu i po raz drugi Karim Benzema.
Kopnął skurczysyn w swojego zawodnika, nienawidzę.
Ajajaj, tam pod pachą.
Piękne tu wyprowadzę. Bożeż ty mój. Ależ to pograli, panie. Mané, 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 Mané. Oj.
Co on wymyślił?
<clears throat>
Kurde, leciał sam na bramę.
Właśnie za dużo miało czasu, tak? Oho, siedli na nich, mocno siedli tu na nich.
Nie.
Koniec!
Kurde.
Ajajajajaj. No, ale tu aż się...
Ale poczekaj. Gospodarze, jeżeli gospodarze wygrali dwa do jednego, to mi to pasuje.
Czyli Barca. Aż mi się zaczęło coś przycinać tu.
Ty mi też.
Mm. Także w odpowiednim momencie, yy, no Karim Benzema zawodnikiem spotkania. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie w środę.
No, <laughs> byłoby miło.
No dobrze, moi drodzy, także ten nasz mecz dobiegł końca. Ostatecznie dwa do jednego. Uznajmy, wygrała Barcelona.
Uznajemy.
Tak jest. Także zapraszamy Was serdecznie, żebyście w komentarzu zostawiali swoje właśnie komentarze, no bo co innego w komentarzu można zostawiać. Odnoszące się do konkursu. Maćku, dziękuję Ci serdecznie. Mam nadzieję, że bawiłeś się chociaż dobrze, tak?
Doskonale. Muszę teraz wypić jakąś meliskę na uspokojenie. I ze studia w Wieliszewie żegna się z Państwem Maciek Krawczyk, zwany Disblaster.
Tak, a ja ze swojego studia również się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!
Pa, pa!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine?